Hej, witam wszystkich. E, e, takie przemyślenia po, nie tylko po tym sezonie, ale ten sezon dobitnie pokazał pewne rzeczy. E, chciałem porozmawiać z Wami o, o wpływie karmy na zdrowie gołębi. I oczywiście teraz mam z tym o wiele większy kontakt, ponieważ zajmuję się A I D kilka sezonów i, i, i mam do czynienia na, na dziennej stopie z hodowcami, wiem, co robią, jak robią, więc nasuwa mi się taki jeden e, wzór e, postępowania. Hodowcy w sezonie, którzy korzystają z dobrych e, marek karm, ja nie mówię, że to musi być A I D, ale to, to różne są przypadki, ale generalnie firmy, które nie mogą sobie pozwolić na pchanie byle czego do worków, po prostu to są firmy, nie wiem, czy to będzie Vanrobaeys, czy to będzie Beyers, czy to będzie, tak jak mówię, A I D, czy, czy, czy inne firmy, bo to nie dotyczy wszystkich. Trzeba być po prostu sprytnym, co się, co się robi. Chodzi o to, że po sezonie, w przeciągu dwóch, trzech tygodni, miesiąca, dwóch miesięcy następuje jakieś załamanie zdrowotne w hodowli i to załamanie objawia się tym, że hodowcy przysyłają, właśnie dzwonią, mówią, przysyłają zdjęcia, filmiki. E, numer jeden, że kał się pogorszył, że coś się dzieje z kałem, że gołębie harczą, w dziobie pojawiają się różnego rodzaju naloty, e, żółte, białe i biegunki, takie mniej intensywne, ale również bardzo intensywne. Pojawiają się czasami wymioty. Czasami ptak po prostu padnie bez, bez powodu, jest fajny, gładki, padnie. Zdarzają się oczywiście kulawizny, ale to już w dłuższym okresie, właśnie około dwa miesiące po sezonie, trzy. Nachodzi czas kulawizny, skrzydła obwisłe, bąble. Ci różni hodowcy oczywiście robią badania, <clears throat> wożą gołębie i okazuje się, że czasem w jednej hodowli na przykład są dwie, trzy różne grupy chorobowe, że jest coli, że jest salmonella, są paciorkowce. I po konsultacji z, z, no szczególnie z Norbertem Petersem, różnorodność objawów chorobowych lub takie właśnie szybsze lub wolniejsze załamanie zdrowia po sezonie to jest wpływ różnego rodzaju toksyczności na organizm. Czyli to nie jest to, To najczęściej hodowca myśli, że karma jest zagrzybiona. Oczywiście będzie. Albo że w karmie jest salmonella czy paciorkowce. One z natury tam nie będą, ale jeżeli karma jest zanieczyszczona przez szczury, myszy, koty, to będzie tam też również. Ale już załóżmy, że karma jest, jest czysta z natury, ale jest w niej coś, o czym niewielu sobie zdaje sprawę, czyli są toksyny. Czy to będzie woda, czy to będą dodatki do wody, czy to będzie minerały, które stosujemy, czy karma, bo to nie jest powiedziane, że jednoznacznie będzie w tym czy w tym. Zbadanie tego jest dla hodowcy bardzo trudne i kosztowne, bo zbadanie toksyczności karmy, no to jest, to jest spory wydatek pieniędzy, poza tym gdzieś trzeba się z tym udać, więc duże koszty i myślę, że to ciężka sprawa. Natomiast jeśli chodzi właśnie o to, o te takie wnioski, że to dotyczy się, te problemy do, są związane z toksycznością ogólną, czyli karma, minerały lub woda, lub coś, co dodajemy do wody, wpływa na to, że flora bakteryjna gołębia jest zniszczona, jest zabita, e, przez co nawet e, małe jednostki chorobowe, które w organizmie się zna-, znajdują, one się po prostu rozwijają, ponieważ organizm nie stać na, na obronę. System odpornościowy po prostu leży, ponieważ gołębie mają przez na przykład glifosat, który jest w karmie, który działa jak antybiotyk, mają zniszczoną florę bakteryjną, więc z jednej strony dajemy probiotyki, pomagamy gołębiom, a z drugiej strony karmimy dwa, trzy razy dziennie karmą, która zawiera glifosat. Nie będzie tylko glifosat, to jest taki jeden z najbardziej e, poważnych, bo glifosat to, to, to jest potoczny Roundup, czyli wszystko G M O, suszone ziarna w gronach, tak jak nie wiem, strączkowe, czy to rzepaki, grochy, soczewica, gryka. To, to właśnie co się, pewnie słoneczniki w jakimś zakresie soja, więc wszystkie ziarna G M O, które są suszone Roundupem, one będą powodowały to, że, że flora bakteryjna będzie znikoma albo żadna. Jeżeli gołąb nie ma flory, to wtedy właśnie wszystko, co jest w otoczeniu, czyli właśnie wszędobylskie paciorkowce, coli, salmonella w jakiejś małej formie, jeżeli one się znajdują w otoczeniu gołębia, no to przy braku odporności e, to eksploduje. I ja to obserwuję właśnie na, na, na kilkunastu przypadkach w tym roku, gdzie niemal z, co do dnia, co do dwóch dni e, kilka telefonów. E, proszę pana, panie Marku, to, to, to i to. I ja obserwuję, nawet hodowcy w kilku przypadkach zrobili sekcję, rozcięli przewód pokarmowy, cały żółty, zagrzybiony. Takie rzeczy się nie, da, nie dzieją w przypadku, kiedy, e, kiedy wszystko jest w porządku, gołąb po prostu sobie radzi.
I <clears throat> staramy się zrobić dochodzenie i właśnie rozmawiamy, kiedy się stało. No tak, po lotach, no karma się skończyła, zmieniłem sobie tam na firmę X Y Z, bo tu też nie chodzi o to, żeby komuś prze-, przeciąć łatkę, przykleić łatkę. Określone przypadki ja znam, z czego, na co kto zmienił oczywiście. Natomiast e, tu chodzi o to, żeby hodowca się zastanowił nad e, tym, co, co robi, bo, bo to po prostu ma kolosalny wpływ na zdrowie hodowli. I jesienią hodowca zaoszczędził na kilku workach, czy tam na każdym worku po, po, po kilkanaście złotych, no i wydał później na leki kilkaset złotych. Przy tym obniżył kondycję, zdrowie stada, zdegradował po prostu swoją hodowlę. Taki, takie są konsekwencje takich właśnie ruchów pseudo-oszczędnościowych. Lepiej jest hodować zdecydowanie mniej gołębi, a dać im to, co powinny dostać. I naprawdę nawet z hodowlami takimi czołowymi w Polsce, e, zdobywającymi fajne miejsca, ich dotknęły te same problemy. W jednym przypadku to były, zazwyczaj to są karmy, ale w kilku przypadkach również minerały powodowały stany chorobowe. Minerały zawierają bardzo dużo tak zwanego czerwonego kamienia i teraz pochodzenie tego kamienia może mieć różnorakie, e, różnorakie, jakby to powiedzieć, podłoże. E, najczęściej to jest glazura, czyli rąbana cegła, e, dachówka, mm, jakieś glazurnicze wyroby, które po prostu nie przeszły kontroli jakości. To jest młócone, mielone i to później jest w wiadrze. I teraz tak, dachówka, cegła, która jest, nie wiem, sto lat na budynku, jest z rozbiórki, jest zmielona. W dachówce są benzopireny, to są takie mm, wszystkie toksyczne rzeczy, które dachówka wpija łącznie z deszczem, a, a zawarte są w powietrzu w związku z, z, z pracą człowieka, z emisją spalin, ze spalaniem węgla, ze spalaniem ropy, gazu. To, co jest w niebie, spada z deszczem, idzie na dachówkę, dachówka wpija i mamy to w wiaderku i później nasze gołębie przez to cierpią, mają biegunkę, bo te minerały się ścierają wewnątrz, no i po prostu jest efekt jaki jest. Woda, najczęstsze błędy, hodowcy używają różnego rodzaju wy-, wykwintne zakwaszacze, które mają stężenie mililitra na litr, ale są takie, że mają mililitr i na pięć, i na dziesięć litrów. Nieumiejętne czytanie powoduje to, że gołębie po prostu niszczymy właśnie taką dawką, e, ostrych zakwaszaczy.
Em, więc te wszystkie rzeczy wziąć sobie pod uwagę po prostu, e, zanim zaczniecie gołębie leczyć nagminnie. E, zabiegi, które nam pomogły wyjść z problemów, to były stopniowo, na przykład zamienić na kilka dni karmę z jednej na inną, zobaczyć, jaka jest reakcja, podać probiotyk, prebiotyk, em, i zobaczyć, czy jest poprawa. Jest poprawa, znaczy, że karma była powodem. E, jeżeli jest to kwestia minerałów, to zastąpić minerały tak samo, zastąpić, dać inne dobre. Nasze minerały nie zawierają, em, e, soli, nie zawierają czerwonego kamienia, e, de-, działają detoksykująco, gdyż zawierają różnego rodzaju gliny, więc te gliny wpływają na to, że, e, me-, organizm się oczyszcza, gołąb minerałami się oczyszcza, a dając mu złe minerały, on ich je jeszcze więcej i paradoksalnie się jeszcze bardziej, e, zanieczyszcza. Więc, e, e, to są takie moje wnioski. Zanim zaczniecie leczyć, zmienić, jeżeli nie jest za późno. Jeżeli jest za późno, to i tak trzeba gołębie leczyć, ale również trzeba wyeliminować przyczynę, bo jeżeli nie wy-, wyeliminujecie przyczyny, to wrócicie do punktu wyjścia. Ja znam hodowlę, w mojej hodowli od iluś lat, nie wiem, w rozpłodzie się antybiotyków nie używa. W gołębiach lotowych praktycznie można, wielu hodowców komentuje tak: Marek, cały sezon przeszliśmy bez leków, to jest niemożliwe, super sezon, a po sezonie taka, taka wpadka i takie rozczarowanie. Właśnie to spowodowane tym, że rzeczy, na które hodowca przechodzi po sezonie, są poniżej jakości, jaką powinien podawać. I ta zaniżona jakość zawierająca właśnie toksyny, metale ciężkie, różnego rodzaju e, chemikalia do konserwacji, do, e, do nie wiem, pozbycia się owadów, robaków, wołka, gazowanie. To wszystko wpływa na to, że mikrobiota jest zniszczona. Ja nie wiem w procentach, ile będzie przyswajał poprzez mikrobiotę gołąb. Na pewno u człowieka to jest osiemdziesiąt procent, czyli jeżeli byśmy nie mieli flory jelitowej rozwiniętej, to nie jesteśmy w stanie się na tyle odżywić jedzeniem, że po prostu będziemy żyć. Bez mikrobioty po prostu człowiek umiera powoli, chudnie. Macie to, nie wiem, pokazane w przypadku na przykład ludzi, którzy biorą chemię. Chemia niszczy całą florę bakteryjną organizmu, przez to, że nawet człowiek się w miarę odżywia, to i tak nie wystarcza to, więc nie dość, że masa ciała, to właśnie przede wszystkim odporność jest zniszczona. I to samo się dzieje u naszych gołębi. Ja nie wiem, w ilu procentach mikrobiota odpowiada za, za odżywienie organizmu, ale na pewno u nas w A I D mamy bardzo duży nacisk na produkty związane z florą bakteryjną, ponieważ mamy probiotyk, Probiotyka Plus, która zawiera zdeklarowaną największą ilość na rynku, bo dziesięć do potęgi dwunastej to jest bilion w opakowaniu tych bakterii probiotycznych. Większość firm nawet nie podaje stężenia, nie podaje nazwy, więc myślę, że tam po prostu w środku jest woda z jakimś kompotem, bo po prostu, żeby probiotyk czy prebiotyk miał jakąś, powiedzmy, wartość, to on naprawdę musi mieć stężenie i musi mieć nazwę bakterii, która, która jest pożywką tam. Więc mamy probiotyk, mamy prebakterial i również zdrowa karma podczas trawienia również używana jest jako prebiotyk, bo sama bakteria, jeżeli nie dacie dużą dawkę bakte-, probiotyku, a nie, dostan-, nie dostarczycie prebiotyku, czyli pożywki dla tej bakterii, to ona, ona po prostu umiera. Umierając tworzy amoniak i to będzie jeszcze efekt odwrotny do zamierzonego, czyli bakteria musi być probiotyk, musi być prebiotyk. Nasz probiotyk działa na tej zasadzie, że daje się go tam kilka miareczek i ktoś powie, skoro takie stężenie, dlaczego kilka miareczek? Ponieważ jest duże stężenie bakterii i jest do tego dostarczony prebiotyk, żeby bakteria miała czym się pożywić, zanim zdąży rozłożyć karmę, bo karma, rozłożenie karmy trwa kilka godzin, natomiast bakteria probiotyczna na prebiotyku dostarczonym może się już rozwijać. I teraz pomyślcie sobie, jak ktoś wam daje mocny probiotyk i daje się go mililitr na litr. Tam nie ma żadnych prebiotyków, więc najprawdopodobniej to, co się stanie, to to, że ta bakteria po prostu w przewodzie pokarmowym umrze. Jeżeli nie jest już zrobiona na, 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 na florze bakteryjnej ptaków, to, to z pewnością umrze. Bakterie mleka krowiego, ssaków na pewno w jelicie gołębia nie będą żyły. Także, ale ogólnie tak mówiąc, <clears throat> proszę się zastanowić nad tym, co robicie po sezonie, bo te jesienne problemy nie są związane z pogodą. Może w jakimś sensie. One są związane zazwyczaj z tym, że po sezonie hodowca albo ten, te swoje gołębie ma w przysłowiowej dupie i, i rzadko tam zagląda i byle co sypie, albo w przypadku właśnie hodowców, którzy bardzo dbają, ale po prostu mieli pecha i zmienili na kiepską firmę, czy to minerały, czy to, czy to karmę, po prostu zatoksycznili sobie tak stado, że flora bakteryjna zginęła i nie ma odporności i dlatego gołębie chorują i rozwija się w nich <coughs> wszystko to, <coughs> to normalnie <coughs> by się rozwinąć nie mogło. <coughs> I takie właśnie różnorakie zachorowania na gołębniku, różne objawy.